Współczesny człowiek żyje w termicznym komforcie. Kiedyś, kiedy żyliśmy jeszcze w naturze, to ewolucyjnie posiedliśmy różnego rodzaju przystosowania, które ułatwiły nam przetrwanie w ciężkich warunkach atmosferycznych. Jednym z takich przystosowań było wejście w stan ketozy, czyli w momencie, kiedy nie mieliśmy co jeść, to nasz organizm nauczył się metabolizować tłuszcz, który występuje na naszym ciele i dzięki temu mogliśmy przetrwać w okresie głodu. Innym przystosowaniem do zimy jest wytwarzanie brunatnej tkanki tłuszczowej, czyli ogrzewanie organizmu w momencie, kiedy była zima. W mitochondriach, które obecne są w brunatnej tkance tłuszczowej, występuje białko. To białko nazywa się białko U C P jeden, białko rozprzęgające, czy także termogenina. I białko to rozszczelnia mitochondria, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, dlatego że powoduje wyciek protonów z wewnętrznej błony mitochondrialnej i dzięki temu takie mitochondrium zamiast wytwarzać A T P, to energia, którą wytwarza, jest po prostu rozpraszana w postaci ciepła. Dlatego jeśli jesteś osobą, która permanentnie marznie, to nakładanie na siebie kolejnych warstw ubrania czy <laughs> przykrywanie się kolejnym kocem absolutnie tutaj problemu nie rozwiąże. To, co warto byłoby wtedy zrobić, to rzeczywiście na to zimno troszkę zacząć się eksponować. Jeśli zaczniesz mieć dreszcze, to też jest bardzo dobry znak, dlatego że to oznacza, że wydzielasz wtedy iryzynę, a iryzyna powoduje właśnie to, że Twoje białe adipocyty zamieniają się na adipocyty beżowe. Białą tkankę tłuszczową charakteryzuje niezwykła plastyczność i pod wpływem odpowiednich czynników może zostać przekształcona w beżową tkankę, a adipocyty beżowe mogą także nabyć cechy adipocytów brunatnopodobnych. Na aktywację białka U C P jeden wpływają jeszcze inne czynniki. Będą to na pewno nasycone zwierzęce kwasy tłuszczowe, które są ligandami dla białka U C P jeden, dlatego że nasza dieta wtedy, kiedy jest zimno, powinna obfitować w kwasy tłuszczowe nasycone pochodzenia zwierzęcego. Oprócz tego katecholaminy, a konkretnie noradrenalina, czy także hormony tarczycy. Jeśli chodzi o trójjodotyroninę, to nie tylko ona służy nam do aktywacji białka U C P jeden, ale także trójjodotyronina zwiększa ekspresję takiego białka, które nazywa się P G C jeden alfa, czyli białka odpowiedzialnego za biogenezę, czyli za powstawanie nowych mitochondriów w Twoich komórkach.
Średnia temperatura ciała człowieka na przestrzeni ostatnich stu pięćdziesięciu lat spadła. Kiedyś wynosiła ona trzydzieści sześć przecinek sześć stopni, natomiast na dzień dzisiejszy wynosi ona trzydzieści sześć stopni. I teraz pytanie, dlaczego? Dlatego, że mamy coraz słabsze mitochondria, dlatego, że mamy coraz mniej mitochondriów i przeważnie taka osoba, której jest permanentnie zimno, narzeka też na niski poziom energii. Sam proces wytwarzania A T P w mitochondriach nie jest procesem w stu procentach wydajnym. Dlatego mniej więcej od czterdziestu do sześćdziesięciu procent energii, które produkują Twoje mitochondria, także rozpraszana jest w postaci ciepła. Więc jeśli jesteś osobą, która permanentnie marznie, po pierwsze zadbaj o swoje mitochondria. Po drugie, zwiększ ilość kwasów tłuszczowych, nasyconych kwasów tłuszczowych pochodzenia zwierzęcego w swojej diecie. I po trzecie, zacznij stopniowo wychodzić ze swojej strefy komfortu i eksponować się na zimno. Bo nawet jeśli posiadasz jakieś pokłady brunatnej tkanki tłuszczowej, tej tkanki tłuszczowej, która jest przepakowana mitochondriami na swoim ciele, to w momencie, kiedy ty na to zimno nie wychodzisz, to po prostu organizm ją utylizuje, dlatego że nie opłaca mu się jej trzymać. Dlatego zacznij eksponować się na zimno i pamiętaj także o tym, że brunatna tkanka tłuszczowa to nie tylko ciepło. Brunatna tkanka tłuszczowa to przede wszystkim dobry metabolizm i prawidłowa elastyczność metaboliczna.